Kacper, powiedz, na jakich oponach dzisiaj będziesz jeździł, bo wczoraj padało, dzisiaj słońce świeci.
Będę jeździć na oponach marki Mitas i to będą sliki, softy. No na razie jeszcze na torze jest trochę, trochę wody, trochę lodu, więc teraz wyjeżdżam z myślą o tym, żeby właśnie dotrzeć opony i na kwalifikacje mieć już dotarte i, i dobrze pojechać.
A jak byś podsumował swój sezon tegoroczny?
No mi się zdaje, że bardzo dobrze. Jestem na razie drugi w klasyfikacji generalnej, ale na tej rundzie wszystko się może zmienić, bo jest y, trzech zawodników, ja, Wiktor Majchrowski i Mateusz Pasiuk. Będziemy ze sobą rywalizować o pierwsze miejsce jak na każdej rundzie, ale ta runda jest najważniejsza według mnie chyba ze wszystkich.
Jak oceniasz swoje szanse?
No myślę, że mam tam jakieś szanse, żeby wygrać, chociaż nie ukrywam, będzie ciężko na pewno.